Cześć! Witajcie w drugim odcinku szkolenia Stołecznego Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych poświęconego wykorzystaniu wideo w pracy organizacji pozarządowej. Ja nazywam się Michał Szymanderski-Pastryk i przeprowadzę Was przez to szkolenie. W tym odcinku skupimy się na podstawowych umiejętnościach, które są Wam potrzebne, żeby zrealizować poprawnie wyglądające nagranie. Oczywiście, filmowanie to jest bardzo duża i złożona dziedzina. Jednak te kilka technik, które Wam tutaj przedstawię, myślę, że umożliwi Wam zrealizowanie nagrania, które nie razi amatorszczyzną. Zastrzegam, że szkolenie jest przewidziane dla osób, które nie mają zbyt dużego doświadczenia w filmowaniu. Jednak myślę, że nawet osoby, które już od jakiegoś czasu filmują, mogą wyciągnąć z niego coś wartościowego albo przypomnieć sobie rzeczy, o których czasem zapominają. Podczas tego szkolenia będę wychodził z założenia, że filmujecie raczej budżetowymi rozwiązaniami, telefonami, tanimi kamerami bądź aparatami z funkcją filmowania. Nie będę opowiadał o dużych, skomplikowanych kamerach i ustawieniach manualnych. A teraz przejdźmy już do samego szkolenia. Na film składa się bardzo wiele elementów, ale my skupimy się tylko na tych kilku najważniejszych, czyli na kadrze, świetle i dźwięku. Zacznijmy od kadrowania i od tego, co znajduje się w obrazku. Po pierwsze, zadbajcie o porządek w kadrze. Na przykład, jeżeli nagrywacie tak zwaną gadającą głowę, to niech przy stole, przy którym siedzi wasz bohater, nie znajdują się zbędne śmieci. Niech nie będzie tam starego kubka po kawie, czy jakichś niepotrzebnych papierów, które wprowadzają chaos. Przypilnujcie, żeby elementy tła i inne elementy obrazu poza samym bohaterem stanowiły jakiś uzasadniony element, były tam z jakiegoś powodu, żeby nie było tam śmieci, które są nieadekwatne. Może to odwracać uwagę widza oraz robić wrażenie przypadkowości, takiej niechlujności. Oczywiście nie oznacza to, że macie nagrywać na tle białej ściany. To też nie wygląda najlepiej. Po prostu zadbajcie o to, żeby w kadrze było względnie czysto. Po drugie, zadbajcie o tak zwane powietrze. Jeżeli nagrywacie bohatera, to przypilnujcie, żeby pusta przestrzeń wokół niego była proporcjonalna do tego, ile on zajmuje miejsca w tym kadrze. Nie ma tu jakiejś złotej zasady, ale czujemy to wszyscy intuicyjnie. To znaczy, jeżeli nade mną będzie znajdowało się za dużo pustej przestrzeni, to to budzi jakiś dyskomfort, nie za dobrze to wygląda. A jeżeli filmujecie bohatera z profilu, to przypilnujcie, żeby jego twarz nie była tuż obok ściany kadru. Niech ma tą przestrzeń właśnie do oddychania, niech ma miejsce przed twarzą. Jak widzicie, jeżeli ja patrzę od razu na ścianę kadru, to nie wygląda to dobrze i budzi poczucie dyskomfortu widza, takiej ciasnoty. Po trzecie, pilnujcie, żeby nie ucinać kończyn w dziwnych miejscach. W ogóle, żeby nie ucinać bohatera w dziwnych miejscach. Na przykład, tak jak widzicie, ja jestem albo od pasa, albo od wysokości klatki piersiowej. To jest jakieś takie naturalne ułożenie. Jeżeli by mnie uciąć przy głowie, to wygląda to co najmniej komicznie. Tak samo pilnujcie, że jeżeli nagrywacie pełną sylwetkę, to żeby bohater nie miał obciętego nagle czoła albo samych stóp. A teraz przejdźmy do ostatniej kwestii związanej z kadrowaniem, czyli do kompozycji. Opowiem Wam o jednej zasadzie dotyczącej kompozycji obrazu. Oczywiście tych zasad jest bardzo wiele, ale myślę, że ta jedna jest bardzo prosta do zastosowania, a jednocześnie bardzo dużo zmienia. Jest to zasada czterech mocnych punktów obrazu. Otóż na czym ona polega? Jest to taka teoria praktycznie we wszystkich sztukach wizualnych, która zakłada istnienie czterech mocnych punktów w obrazie, na których widz w pierwszej kolejności skupia uwagę. Właśnie w tym momencie wyświetlam Wam na ekranie te cztery mocne punkty. Co ważne, praktycznie we wszystkich urządzeniach do filmowania, telefonach, aparatach, kamerach, możecie po prostu uruchomić sobie tę siatkę, dzięki czemu będziecie mogli łatwiej ustawić sobie te mocne punkty. To są najważniejsze kwestie dotyczące kadrowania i samego obrazu. Teraz przejdźmy do kwestii światła. Światło w filmie jest ważne, a nawet można powiedzieć, że najważniejsze, bo to dzięki niemu widzimy to, co widzimy. Światło odbija się ode mnie i wpada na matrycę aparatu. Podczas tego szkolenia opowiem Wam o kilku sytuacjach oświetleniowych, które możecie zastać i jak sobie z nimi poradzić. Nie będę opowiadał o ustawianiu sztucznego światła, ponieważ jest to cała wielka osobna dziedzina i sam wstęp do tego by zajął tyle, ile to całe szkolenie. Jednak zanim przejdziemy do samego światła, musimy sobie szybko wyjaśnić, czym jest ekspozycja. Ekspozycja, najkrócej rzecz ujmując, to jest poprawne bądź niepoprawne oświetlenie kadru. To znaczy, waszym zadaniem jako osób filmujących jest, żeby wasz obiekt, to co filmujecie, czyli na przykład właśnie bohater, był poprawnie oświetlony. Ani nie był za ciemny, ani za jasny. Zakładam, że filmujecie na automatycznych ustawieniach, na przykład w kamerze, czy w telefonie, czy w aparacie i zazwyczaj te urządzenia poprawnie ustawiają ekspozycję. Jednak jeżeli macie właśnie jakieś różne warunki oświetleniowe, to może się okazać, że jedna część kadru jest za mocno oświetlona albo za mało oświetlona. I wtedy musicie to ustawić poprawnie. Zazwyczaj robi się to na telefonie na przykład poprzez wskazanie, w jakim miejscu ma być ustawiona ekspozycja. Jeżeli filmujecie na ustawieniach manualnych, co jest oczywiście bardziej profesjonalnym rozwiązaniem i w dłuższej perspektywie do tego Was zachęcam, no to musicie samodzielnie ustawić ekspozycję. A teraz już przechodząc do sytuacji oświetleniowych, które możecie zastać. W pierwszej kolejności omówimy, co może się stać na dworze. Na dworze tak naprawdę możecie zastać trzy sytuacje oświetleniowe. Po pierwsze, bardzo ostre światło słoneczne. Jest to w zasadzie najgorszy scenariusz, jaki możecie spotkać, ponieważ wtedy na twarzach robią się bardzo ostre cienie. Nie najlepiej to wygląda i właśnie ciężko jest wtedy ustawić poprawnie ekspozycję, ponieważ część twarzy jest prześwietlona, a część jest niedoświetlona. W takiej sytuacji najlepiej jest postawić bohatera, którego nagrywacie, w cieniu, na przykład budynku. Drzewa w tej kwestii nie najlepiej się sprawdzają, ponieważ przez nie trochę światła się przebija i również nie najlepiej to wygląda.
Innym rozwiązaniem jest postawienie bohatera tak, żeby słońce miał za głową. Tylko wtedy również właśnie musicie przypilnować, żeby to twarz była poprawnie wyeksponowana, a nie niebo, które znajduje się za bohaterem. Kolejnym scenariuszem, takim najkorzystniejszym, najbardziej lubianym przez osoby, które filmują czy też robią zdjęcia, jest pochmurne niebo. Wtedy chmury działają jak taki wielki softbox. Rozpraszają bardzo ładnie światło i wszystkie cienie i światło na twarzy jest równomiernie rozłożone. W tej sytuacji no, nie musicie za dużo kombinować, praktycznie wszystko jest dobrze oświetlone. A trzecią sytuacją oświetleniową jest tak zwana golden hour. Jest to okres w momencie wschodu i zachodu słońca, podczas którego światło jest takie ładnie złote. Jest to bardzo lubiany moment do filmowania i do robienia fotografii. No więc jeżeli macie taką możliwość, to bardzo zachęcam was do skorzystania z tej sytuacji oświetleniowej, ponieważ praktycznie nic wtedy nie musicie robić, po prostu nagrywacie, a to wygląda prawie zawsze dobrze. A teraz przejdźmy do sytuacji oświetleniowej, które możecie zastać w pomieszczeniu. Tak naprawdę są tylko dwie. Po pierwsze, pomieszczenie z oknami, po drugie, pomieszczenie bez okien. Jeżeli nagrywacie w pomieszczeniu z oknami i jest dzień i nie ma bardzo ostrego światła, to starajcie się, żeby bohater, którego nagrywacie, patrzył w okno. Dzięki temu wykorzystacie naturalne światło, które najlepiej się sprawdza, najlepiej wygląda i jest najtańszym rozwiązaniem. Pilnujcie bardzo tego, żeby bohater nie miał za sobą właśnie mocnych źródeł światła, takich jak na przykład okna, ponieważ wtedy albo okna będą prześwietlone, albo bohater będzie niedoświetlony. No każde z tych rozwiązań nie jest idealne. Tak jak wspominałem, kolejną sytuacją oświetleniową, którą możecie zastać w pomieszczeniu, jest brak okien. No albo są na tyle małe, że nie da się ich wykorzystać jako osobnego źródła światła. W tej sytuacji najlepiej postarajcie się oświetlić bohatera światłem miękkim, najlepiej przez jakieś białe klosze lub coś tego typu. W następnym odcinku, gdy będziemy omawiać technikalia, przedstawię Wam kilka budżetowych i prostych do wykorzystania źródeł światła właśnie do pomieszczeń. I teraz ostatnia kwestia, którą sobie dzisiaj omówimy, czyli dźwięk. Dźwięk jest często niedoceniany i pomijany przez osoby początkujące, a jest to naprawdę wybitnie ważna rzecz. Jak słyszycie, słaby dźwięk przy dobrym obrazie od razu budzi poczucie amatorskiego nagrania. Za to dobry dźwięk przy słabszym obrazie jest okej. Przekaz jest zrozumiały i to, co mówiący ma do przekazania, jest przyjemne w odbiorze. Dlatego w moim przekonaniu mikrofon to jest prawdopodobnie pierwszy wydatek, na który powinniście przeznaczyć pieniądze, jeżeli planujecie rozwijać swoje zaplecze filmowe. O budżetowych i niezłych rozwiązaniach porozmawiamy sobie już w przyszłym odcinku. Jak widzicie, jest wiele kwestii, które trzeba mieć na uwadze filmując. Oczywiście w to wszystko można się również bardzo zagłębić. No, przecież jest to cała wielka osobna dziedzina sztuki.
Jednak jeżeli zastosujecie się tylko do tych kilku technik, które wam przedstawiłem, to naprawdę jakość waszych nagrań zasadniczo wzrośnie. Przypominając, to naprawdę bardzo ważne, żebyście za każdym razem, jak zaczynacie filmować, przypilnowali, czy w kadrze na pewno znajduje się to wszystko, co musi się znajdować, czy ten sam kadr wygląda poprawnie, czy właśnie wasza postać nie ma za dużo powietrza, o którym opowiadałem, czy światło nie jest zbyt kontrastowe, czy aby coś za plecami nie odwraca uwagi od samego bohatera, no i czy dźwięk, który macie, na pewno dobrze brzmi. Na dzisiaj to tyle. W następnym odcinku opowiem wam o technikaliach, czyli kamerach, mikrofonach, lampach, oprogramowaniu, bazach stokowych z nagraniami. Przypominam również, że możecie skorzystać z bezpłatnej oferty Stołecznego Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych, które przeprowadza liczne szkolenia oraz udziela bezpłatnych konsultacji i porad. Do zobaczenia w następnym odcinku.